Czy wiecie, że kobiety gorzej oceniają swój dorobek naukowy i szanse na zdobycie finansowania niż mężczyźni? A czy słyszeliście także, że częściej odchodzą ze świata nauki? Dlaczego tak jest? Ponieważ kobiety wciąż mierzą się z wieloma barierami. Są niedostatecznie reprezentowane na wyższych stanowiskach, rzadziej podejmują współpracę międzynarodową, mniej zarabiają niż mężczyźni i częściej mają przerwy w karierze ze względu na inne obowiązki. O tych kwestiach musimy pamiętać każdego dnia, szczególnie dziś, w Międzynarodowym Dniu Kobiet i Dziewcząt w Nauce. Wkład kobiet w rozwój nauki w Polsce i na świecie powinien być jeszcze mocniej doceniany przez wszystkie środowiska. Jest nas przecież więcej niż tylko jedna Maria Skłodowska-Curie. Z tego miejsca, i to jest dla mnie ogromne wyróżnienie, że mogę to zrobić jako wiceministra nauki, składam serdeczne życzenia naukowczyniom, pracowniczkom naukowym i studentkom. Życzę Wam, by ciekawość naukowa Was nie opuszczała i byście odnajdowały radość i satysfakcję w służbie dla polskiej nauki. Wszystkiego dobrego i satysfakcji, drogie panie.